Spokojnie, nic nam nie jest, po prostu dużo pracy. Oto flesz. Do E trzy pozostało co prawda nieco ponad tydzień, lecz Bethesda nie śpi, publikując teasujące materiały na swoich social media, które, uwaga, dotyczą serii Fallout. Widzimy na nich Vault Boya oraz klasyczny ekran oczekiwania na transmisję. Czyżby Fallout pięć na E trzy? A może remaster lub port wcześniejszych części na Switcha? Jakieś pomysły?
Here with Rob.
Hi.
Rob, this is a video about the new free update to FIFA eighteen, which is coming. Uh, two thousand eighteen.
Fani FIFA tym razem nie będą zmuszeni dopłacać do specjalnych edycji, gdyż E A przyszykowało specjalnego patcha dedykowanego Mistrzostwom
Yeah, I love the World Cup and the, the tournament update.
Well, do you know, I'm this one as well, Rob.
Świata. Aktualizacja zawiera szereg trybów związanych z mundialem, lecz najważniejszy jest oczywiście World Cup, gdzie gracz otrzyma dostęp do trzydziestu dwóch drużyn grających w Rosji wraz z odpowiednimi strojami i składami.
These I've got a chance to play for a few hours. I've got another video officially on England, but this one, there's something you need to know. Uh, number one, it's official as hell.
Three, Spain nil.
Don't look at, don't look at this, but it's official as hell, Rob. And I just want to run down what that means.
I boom, P U B G spotka się z Fortnite w sądzie w Seulu. Sprawa oczywiście dotyczy wielu podobieństw pomiędzy grami i zdaniem Bluehole Epic Games naruszyło prawa autorskie. Rozpoczęciem konfliktu jest, jak łatwo się domyślić, wypuszczenie trybu Battle Royale, który bazuje na takich samych założeniach. Zdaje się, że Epic nie ma się raczej czego obawiać.
Consumed by the endlessly burning fire, light causes pain.
Dziś w końcu premiera polskiego kontrowersyjnego tworu, jakim jest Agony, survival horror rozgrywający się w czeluściach piekła. W sieci nie pojawiło się zbyt wiele recenzji, choć chwali się fabułę, grafikę i wizję świata, zaś oberwało się przeciwnikom oraz surowemu systemowi poruszania się. Z własnego doświadczenia z grą dodam, że nic nie widać. Gra jest hiperciemna.
The Red Goddess.
W nowym dodatku do G T A Online pojawić mają się utwory takich artystów jak Black Madonna, Tale of Us czy Dixon. I choć wskazuje to raczej na nową radiostację w Los Santos, to fani oraz twitterowy użytkownik Jan dwa dwa dziewięć pięć sugerują, że rozszerzenie doda także możliwość prowadzenia klubów nocnych. Więcej kasy do zarabiania, super.
We deceived ourselves.
Dobre i złe wieści dla czekających na wczesny dostęp do nowego projektu studia The Farm pięćdziesiąt jeden. Wbrew wcześniejszym doniesieniom opracowywane przez gliwickie studio World War trzy nie będzie tytułem free to play, lecz nie uświadczymy też w nim ani lootboxów, ani paywalli. W tle oglądacie za to nowy zwiastun produkcji.
A w czerwcowym Games with Gold Lego Indiana Jones i Assassin w Rosji. Ne.